Och Teatr prezentuje Pocztówki z Europy, spektakl w reżyserii Krystyny Jandy. Dom jak krzywa wieża w Pizie, historia jak wykrzyknik, znak zapytania i wielokropek w jednym. Pocztówki, których nie ma. Europa, która okazuje się pomyłką. Ludzie, którzy żyją, choć umarli. I ci, którzy umarli, choć żyją. Logika szaleństwa, czy raczej dowód na to, że w tym szaleństwie jest metoda.
Krzywa wieża w Pizie, rodzinny dom wariatów. Czy to jest tak, że każdy z tych bohaterów ma swoje własne szaleństwo, czy oni żyją po prostu wszyscy w jednej wspólnej malignie?
No, to jest historia syna, który wraca po 8 latach do domu i rzeczywiście ten dom żyje w jakiejś fikcji. I on tę fikcję musi, tę tajemnicę musi odkryć i zrozumieć, co się stało. I całe pytanie polega na tym, czy należy ludzi, którzy uciekają przed rzeczywistością, uciekają w swoją fikcję jakąś, w swoją bajkę i w swój świat, bo uciekają przed bólem, cierpieniem i problemami, czy należy ich wracać do tej rzeczywistości, czy pozostawić ich w tej szczęśliwszym ich świecie. I to pięknie tekst napisany właśnie na ten temat.
Zachorowali dlatego, że umarł jeden z synów, bliźniak, dorosły już. Drugi z rozpaczy wyjechał do Europy, żeby im zejść jakby z oczu, że żyje, żeby im się nie pokazywać na oczy, że przeżył. A oni po prostu wraca po 8 latach i nagle widzi, że oni są dalej w jakiejś podróży, ale podróży w głowie. Że po prostu postanowili wyemigrować gdzieś w jakąś dziwną, ale bardzo szczęśliwą stronę i wszystko im jedno w ogóle coś, ten bałagan w tym mieszkaniu, ta scenografia dokładnie świadczy o tym, że oni po prostu pieką sobie, opowiadają sobie jakieś rzeczy, cieszą się byle czym. Pies im umarł, ale okazuje się, że żyje. Babcia uważają, że umarła. <laughs> Też okazuje się, że żyje. Babci nie lubili, więc uznali, że nie żyje i tak jest lepiej. No więc babcia co jakiś czas się pojawia. Taki to jest dziwny, zwariowany świat. Sztuka napisana przez bardzo dobrego aktora. On świetnie to napisał jakby ze znajomością psychologii i z taką wiedzą, że da się zagrać wszystko. <laughs> Po prostu wszystko.
A wszystko w tej sztuce jest bardzo, ale to bardzo względne.
Logikę szaleństwa. Tylko tu jedna osoba właściwie jest, to znaczy wszyscy są nieco, ale to myślę, że Wszyscy ludzie trochę są <laughs> szajbnięci. Jeden tak, jeden tak. Tu jest wyjątkowo choroba po śmierci syna. Ale tu jest też tak, że wszyscy zaczęli jej ustępować. Nikt jej nie pomaga.
Mój Boże, cud! A gdzie ona się podziewała przez cały ten czas?
Nasz bohater to chyba jest jedną z postaci, która jest najbardziej normalna w tej całej rodzinie, która ucieka od tego szaleństwa rodzinnego, które w pewnym momencie zaczyna się w tym domu wytwarzać. Po ośmioletniej nieobecności przyjeżdża ze swoją narzeczoną i okazuje się, że niewiele się zmieniło w domu, wręcz przeciwnie, że jest jeszcze gorzej. I stara się to wszystko jakoś naprawić, ale nie do końca wychodzi.
Bolesne przeżycie sprzed 8 lat, które spowodowało, że Ivor wyjechał do Europy i wraca po tych 8 latach i to, co widzi w swoim własnym domu, który zawsze mu się wydawał nieco ekscentryczny, mowa o rodzicach oczywiście, nie o umeblowaniu, o rodzicach i cioci i babci, to mu się zawsze wydawało dziwne, ale to teraz już przekracza jakieś wszelkie możliwe granice właśnie zdrowego rozsądku.
To nie jest osoba szalona. To jest osoba, mówiąc tak kolokwialnie, troszkę odjechana. Taka osoba, która się mija z faktami, dlatego że nie chce tych faktów przyjąć do wiadomości. Ona żyje w świecie swoim, w którym jest jej lepiej niż w tym świecie, który nas otacza, rzeczywistym. Ucieka, ucieka przed rzeczywistością. Nie wiem, czy to nie jest dobry pomysł.
Są ludzie, którzy po prostu, kiedy spotyka ich prawdziwa tragedia, jakaś coś, z czym nie potrafią sobie poradzić, po prostu zaczynają udawać, że tego nie ma. I to jest fantastyczne.
Jak bardzo bolesne jest przebudzenie z tego snu i czy ci bohaterowie w końcu budzą się, czy oni pozostają w tej krainie wyparcia aż do samego końca?
Nie, no właśnie mama, o którą chodzi, to znaczy Magda Zawadzka, ta postać, którą gra Magda Zawadzka, która jest jak dziecko, jak po prostu udaje, że w ogóle nie widzi, wszystko jej się myli, ale specjalnie myli imiona, nie pamięta, czy jej dziecko umarło, czy jakby dlatego, że na końcu, kiedy umiera jej mąż, mówi, a może on tylko się przeniósł do tego pokoju za kuchnią.